Są i bogactwem, i zagrożeniem, ale przede wszystkim popatrzyłabym na bogactwo, bo nawet te trudne czy nieprzyjemne emocje, może właśnie niekochane, jak mówił ksiądz Grzywocz, czyli złość, gniew, agresja, to są też dobre emocje. I myślę, że to jest bardzo istotne, żebyśmy my nauczyły się przeżywać emocje wszystkie. I te przyjemne, i te nieprzyjemne, i te, które wydawałyby się nam właśnie złe, niedobre, w nich jest ogromny potencjał i ogromna siła. Gniew, złość to są bardzo dobre emocje. One mogą nas zainspirować do działania, do tego, żeby nie poprzestać na czymś, co jest trudnością, ale właśnie są wyzwaniem. Oczywiście my, kobiety, po grzechu pierworodnym rozpadłyśmy się w swoich emocjach i, i to jest duży nasz problem. Dlatego no, dzisiaj mamy tą łatwość, żeby uczyć się przeżywania wszystkich emocji i tych trudnych, nieprzyjemnych, których obawiamy się, może się wstydzimy, może zamroziłyśmy je w sobie, nie pozwoliłyśmy sobie na to, żeby one przepływały przez nas, żeby może szczególnie przyjrzeć się tym właśnie trudnym emocjom.